240, tryb zgrabiania, tryb przetrząsania. Aha, fajnie. Bardzo, bardzo, widzowie, fajnie. Szkoda, że nie mamy jak tego za bardzo przetestować, bo tutaj nie ma nigdzie trawy, chyba że sobie na szybko coś ja wykoszę i dopiero sobie to poogarniamy. Powiem wam tak, a jeszcze szerokościowo wam nie przedstawiłem, jak to wygląda, no ale ogólnie to prezentuje się, mordy, to tak, o. A szerokościowo... Aha, nie ma tych opcji teraz na podejście, to nie jest Farming 22. Człowiek delikatnie się zapomina. Co możemy tutaj zrobić? Możemy sobie włączyć oczywiście, możemy opuścić, możemy... No tutaj są te opcje po raz kolejny do ciągnika, także tutaj wam nic nie zaprezentuję nowego, ale ja polecę sobie na ten delikatny trawnik i sobie zaraz coś tutaj delikatnie podkosimy. O Boże, jak ona się buja zajebiście! No, to mnie się zaczyna podobać coraz bardziej. Kupmy sobie, widzowie, jakąś kosiarkę, taką oczywiście, no wiadomo, że nie za dużą, tylko taką średnią. Dobra, kupimy sobie